Siema, ogólnie <laughs> przepraszam, dzisiaj będzie trochę później. Staram się ogarnąć kwestię internetu. W tej chwili transmituję z telefonu, co pewnie słychać po dźwięku. Widać po świetle. <laughs> Siema Przemek, siema Mikołaj. Cześć Agniesia. Myślę, że to się opóźni jakieś 10 minut. Teraz patrzcie, będę wchodził w magiczną wnękę. Swoją drogą szukam kabla do Ethernetu, a patrzcie, co znalazłem. <laughs> Troszeczkę zniszczony, ale uwielbiam ten plakat, jest świetny. Teraz widzę, że chyba macie lustrzane odbicie transmisji. Nie mogę znaleźć kabla od Ethernetu żadnego. Bo coś mi się karta sieciowa Wi-Fi rypie. Rozłącza mnie non-stop. I boję się, że transmisja będzie wyglądać jak... W sumie jak zwykle. Trzy osoby tylko są. Spojrzę na czat tutaj. O, soczysta pomarańcza jakaś się pojawia. Podoba mi się to poczucie humoru. <laughs> Ja zaraz skończę tą transmisję i zaczniemy normalnie GTA, tylko mówię, no. Dzisiaj będzie odrobinę później. O Jezus. Ja naprawdę żadnych kabli nie mogę tu znaleźć. <laughs> Dałem w dół, to też łapka. Może być i łapka w dół. Spoko, akurat w tej sytuacji szczególnie nawet ciebie rozumiem, Paweł. Więc ogólnie tutaj takie... Dzisiaj taki odrobinę luźniejszy w tej chwili ten live. Jezu, ja miałem gdzieś tu kabel ethernetowy. Normalnie bez kabli jak bez ręki. Jeszcze raz z wami pewnie się jeszcze przywitam. Później.
Jak to wszystko ogarnę. Po prostu nie chciałem, żebyście poczuli się opuszczeni, że zapomniałem o was. A broń Boże, o was nie zapomniałem. Pewnie mnie widzicie w tej chwili. Nie będę wam pokazywał pokoju, bo nic tu ciekawego nie ma. O, kolejny fajny plakat znalazłem, jakbyście chcieli zobaczyć. Ten jest chyba sprzed 2 lat. Czekaj, bo to jest nawet... Czekajcie, bo tu nawet jest kalendarz. Na rok 2016, więc ma już co najmniej 1,5 roku. <laughs> No i tych plakatów się trochę nazbierało. Teraz nawet nie mam gdzie tego wieszać. Chyba za sobą będę wieszał. No i siema Sony, siema. Ogólnie siema wszystkim, jeszcze raz. A to co to jest? To kolejny plakat. Tym razem z Wieśkiem. <laughs> Ale nie o tym miał być ten film. Po prostu chciałem wam zakomunikować, że dzisiaj faktycznie no... Jeszcze chwilę będzie siema Orzeszkowian. Chwilę później wszystko. Chyba jednak nie mam tu żadnego Ethernetu. Oj, chyba żadnego Ethernetu tu nie mam i będę musiał... Psia krew, u mnie to każdy przecież mógł brać to jak cukierki. Dajcie łapki dla kokosa, może się pokażę. Ja jestem tu, jestem tu. Fajną mam grę? Wiecie co? Ja może za chwilę wrócę. Siema kaczki. Sorry, że nie odpowiedziałem wcześniej na Robloxie. Akurat zajęty byłem. Widziałeś ten nowy serwer Paradise w MTA? Serwer P. Wiesz co, ja go widziałem. Znaczy ja nie grałem w MTA w międzyczasie, Sony i jakoś tak wyszło, że tyle. Że no czasu po prostu brakuje. Doba jest za krótka jak zwykle. Ja zaraz wrócę, ja o was pamiętam.
O, wróciłem w razie W. W razie czego jestem. Live ze SpongeBoba to byłoby coś innego. No to nawet okej może być. No, wezmę. To sprzęciwo. Ustawię. Dobra, teraz mam bardzo ważną misję. W tej chwili muszę tylko i wyłącznie podłączyć. Mam nadzieję, że taki krótki kabel starczy. Ethernet pod router i mieć nadzieję, że to wszystko będzie jakoś działać. Tutaj jest pełno kabli, pełno wszystkiego. O Jezu. Kabel jest dosyć mocno pokiereszowany. W ogóle jakby ktoś był ciekaw, jak wygląda mój internet. Mój internet wygląda w dosyć specyficzny sposób. Otóż tak. Jest... Ojeju. Jest router na OpenWRT. On jest hubem USB, pociągnięty jest modem. I modem jest chłodzony. Jak widać, to nawet działa, nie? Jest masakra. Butelka stoi pusta. Butelka stoi pusta, dzisiaj jest bez piwa. <laughs> No. Więc mam nadzieję, że internet będzie działać. Jeszcze muszę się rozłączyć tutaj z Wi-Fi. I mieć nadzieję, że ogólnie to zadziała. Bo jeszcze nie podłączałem się przez Ethernet w tym przypadku. Udowodnię, że butelka stoi pusta. <laughs> Nawet dzisiaj nie mam piwa. Dzisiaj mam tylko taki zestaw na stream. Dawaj SpongeBoba, to najlepsza gra na świecie. Dobra, ale do SpongeBoba niestety potrzebny jest sprawny CD-ROM. Jako że mam dwa dyski w komputerze, a tylko jedno SATA. Ojeju, jeju, nie mam dostępu do internetu. Psia krew. 109. Ale widzę router, więc możliwe, że to jest wina.
O Jezu, czemu mi nie pisze? Pisze głupoty w tym... Psia krew, teraz to... Co ty robisz aktualnie? W tej chwili staram się ogarnąć internet, bo mi strasznie Wi-Fi przerywa. I staram się ogarnąć go po kablu, ale nie jestem przekonany, czy mam w firewallu wszystko dobrze poustawiane. Dlatego ogólnie zrobiłem tą transmisję, żeby pokazać wam, że mi zależy, że naprawdę nad tym siedzę, a nie po prostu olałem dzisiaj streama, ponieważ pieprzcie się, dlatego. Więc no, w tej chwili siema Igor i w ogóle siema wam wszystkim, nie? <laughs> Jezu, to nie działa. Czy ktoś zna się tutaj na OpenWRT, a szczególnie na LED? Nie będę dzisiaj grał w Robloxa. Będę dzisiaj grał w GTA i nawet miałem wszystko już poustawiane, tylko mi karta sieciowa Wi-Fi zaczęła się burzyć i to tak dosyć intensywnie. A w tej chwili widzę, że w ogóle mam na interfejsie tym. Może będzie najłatwiej, jak zrestartuję to wszystko. A jaki zoom, Jezu. Tak, Igor, pamiętam ciebie. <laughs> W ogóle sorry, że mnie nie było wczoraj na live. Mikołaj, naprawdę się nie przejmuj. Nie przejmuj się, nie ma z tym problemu. Adiosos, no to nara. No trzymaj się, na razie. O Jezu. W ogóle jakbyście byli jeszcze ciekawi, moja karta sieciowa kosztowała bodajże $30 na AliExpressie i to jest karta sieciowa, na której działam. Jest rewelacyjna, może o. Jest firmy, czekaj, bo ja tutaj z sucharem zarzucę, jest firmy 802.11n. Czy mi się zrestartował ten router? Przeprowadziłeś się, bo widzę, że jesteś w innym miejscu. Ogólnie jest... Pokój jest cały czas ten sam. Ogólnie zmieniłem miejsce ułożenia, ustawienia komputera, bo tutaj za sobą mam pustą ścianę. Jak na kamerce robię zooma, to mniej więcej taki jest kadr. I widać, że jest po prostu płasko. Docelowo ściana za mną będzie normalnie klasycznym green screenem.
I w tej chwili okazuje się, że ten internet zamiast mi cokolwiek działać, to już w ogóle nie działa. A ja wiem dlaczego, bo ja mam zasilanego huba i ten router mi się w ogóle nie zrestartował tak naprawdę. Ojeju. Jak to ogarnąć rozsądnie? Tu odłączyć zasilanie. Nienawidzę tej kabelkologii. Przepraszam ja was, naprawdę, to nie miało wyglądać w ten sposób. Ale cieszę się, że jesteście. <laughs> I siema Krzysiu, siema Skate. O Jezu. Trump był w Warszawie, przyjechał do Polaków, to poszło do... Wiecie co, z tą sytuacją całą z Trumpem i tak dalej, najbardziej mi się podobało. Najbardziej zdecydowanie mi się podobało, jak Agata Duda podawała rękę. Może wcisnę po prostu rozwiąż problemy. To czasami magicznie potrafi cokolwiek zrobić. Protokół DHCP nie jest włączony do karty sieciowej Ethernet. A to ciekawe. Bo nie kombinowałem nic. To jest naprawione. LOL, to działa. I w sumie nie ma lagów. Wow. Szaleństwo. No dobra, to za chwilę będziemy mogli... Tylko jeszcze wejdę w ustawienia transmisji na żywo. Jaki tytuł miał być? Bo tutaj w tym momencie mi się problemy zaczęły dziać. Jaki chcecie tytuł na GTA 5? Pomimo jak to było? Pomimo burz, pomimo czegoś tam. Merkel to sojusznik, taki se, ale jednak. Wiesz co, ja się zgodzę z tym, ale z drugiej strony, jeżeli, powiem ci tak, jeżeli miałbym przed sobą Angelę M, jeżeli miałbym przed sobą Stalina i miałbym przed sobą Hitlera i tylko dwie kule w pistolecie, uwierz mi, że Stalin i Hitler zostaliby nietknięci.
Nie no, żartuję, aż taki nie jestem zbyt mocno, nie jestem aż tak mocno anty, ale jednak no, zachowanie w stylu chodźcie do nas, przyjmiemy was w każdej ilości, a później psia krew, oni się u nas nie mieszczą, musimy coś z tym problemem zrobić. Jest co najmniej dziwne. Ja tak wiem, że w środku rozmowy między wami się pewnie tam wrypałem, ale stwierdziłem, skoro już o tym gadacie, ja się nie znam, więc też się wypowiem. Kokosowe granie w GTA 5 Tyrambanie. Tyrambanie. Dobra, no to chyba będziemy mogli zaczynać. Ja dziękuję wam za udział w tym krótkim strumyku. Może jeszcze na wszelki wypadek zobaczę, co tu się dzieje. A ciekawe, czy dwa strumyki naraz mogę prowadzić. To będzie taki alter strumyk. O Jezu. Ale ja siebie widzę na dwóch kamerach, jak to jest dziwne. Ja siebie widzę w stereo. Wow. Może nie będę ryzykował z tymi dwoma strumykami, bo ja nie wiem w ogóle, na jakiej zasadzie to działa. Może najpierw wejdę na YouTube, zobaczę, jak to wygląda. No mój tytuł, dziękuję. Proszę bardzo. Ja już teraz jestem jako... No ja siebie podglądam. To jest nawet całkiem ładna jakość, nawet bardzo przyzwoicie. O, i wam odwraca to lustrzane odbicie, w którym ja siebie widzę. Dobra, fajnie wiedzieć, jak to działa. No dobra, to ja mogę was tylko podziękować was za obecność tutaj, za jakąś minutkę. Będę na już normalnym strumyku. Dziękuję bardzo. Zakładam moje progamingowe słuchawki. Jezu, ja siebie słyszę w tych słuchawkach, ja to wyłączę. Biorę mikrofonik mój bardzo profesjonalny, tak, i będziemy działać już normalnie w GTA. <laughs> Rot IT, sorry, ale nie będzie mnie dziś na live, mam pracę. Co ci mogę powiedzieć, kurde, no robota to jest bardzo ciężka sprawa, nie? Dobra, to trzymajcie się ciepło, zaraz wracam, za chwilę pogadamy dalej.